Święty Jakub spalony w kościele Świętego Jakuba. Figura, która przeżyła spalona pożar Hamburga, bombardowanie Hamburga w akcji Gomora. Hamburg zresztą zaczęto bombardować od 18 maja 40 roku. Jest ołtarz świętej Gertrudy w tym kościele świętego Jakuba 24 kwietnia w 1742 roku odbywały się uroczystości, wielkie uroczystości ku czci 50. cesarza Karola VII, wnuka króla Jana III Sobieskiego, urodzonego w rocznicy, urodzonego w Brukseli 6 sierpnia w 1697 roku, święto świętego Przemienienia Pańskiego. Potem mamy Władców Świata, którzy 6 sierpnia w 1944 roku w Warszawie, w Krakowie urządzają rzeź Polaków. A przecież 6 sierpnia to jest święto patronalne Kościoła Przemienienia Pańskiego. Jest ołtarz za czasów katolików. 18 sierpnia, 2 lata temu, w Dachau był Izrael. Nad obozem latały samoloty Izraela. W obozie była minister obrony Annegret razem z ministrem Izraela i w Hamburgu zaostrzyli przepisy sanitarne. Ustalili, że największym świętym jest Jan Paweł II. Czasów koronawirusa. Jezu, ufam Tobie, Matko Boża, Gwiazdo Morza. Wspomagaj nas. Tu na organach też grał Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu. Nasz niezwykły, nawrócony mocą Eucharystii Herman Cohen Miał 5 lat już w Hamburgu grał. Miał 12 lat. Był wielkim cudem, <laughs> cudowne dziecko w Paryżu. Nawrócony mocą Eucharystii 8 maja 1847 roku. Został świętym karmelitą. Ojcem Augustynem Maria od Najświętszego Sakramentu. Jemu zawdzięczamy Karmel Wadowica, świętego Józefa. Jak również jego nawróceniu zawdzięczamy nawrócenie Daniela od serca Jezusa, Żyda z Żywca.